Witam Was bardzo serdecznie. Fundacja Służąc Życiu. Jesteśmy w podcastach, w nagraniach, wywiadach o jakości w kościele, w życiu i w codzienności po prostu. I dzisiaj jest z nami bardzo inspirująca osoba, która wierzy, że kiedy posłuchacie tego, zrozumiecie sami, dlaczego jest tak niesamowitą osobą i dlaczego jest autorytetem dla tak wielu ludzi, czyli doktor Anna Saj. Witam Cię bardzo serdecznie.
Ja też Cię bardzo serdecznie witam i jestem podekscytowana naszą rozmową. Bardzo.
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Witam Cię, Aniu, jeszcze raz serdecznie. Bardzo miło, że jesteś razem z nami. Dzisiaj tak pierwsze pytanie, jakie mam do Ciebie.
Ściągawki potrzebujesz?
Troszeczkę tak, zapisałem sobie parę rzeczy, bo tak dużo rzeczy robisz w życiu, że aż musiałem zapisać to wszystko, bo ja raz, raz byłem na twoim wykładzie i był fenomenalny w Warszawie podczas konferencji. Byłem zachwycony tym wykładem.
Dla kobiet.
No tak, pracowałem tam, więc udało mi się posłuchać.
Mhm.
I wiesz co, no takie informacje o tobie znalazłem. Autorytet, mentor, teolog, coach, lider, przede wszystkim kobieta, mama i babcia.
Najszczęśliwsza na świecie żona.
A, no to naj... właśnie, najważniejsze, najpiękniejsze, najistotniejsze. Cieszę się, że tak się przedstawiasz, a jakbyś ty mogła powiedzieć Anna Saj, czyli...
Tak. Nazywam się Anna Saj i żyję według planu. Nie słyszałeś o tym jeszcze?
O, słyszałem, słyszałem, widziałem właśnie.
Tak, ja, ja myślę, że to, co jest w życiu dla mnie najważniejsze, to to, że jestem uczniem Chrystusa.
Amen.
Uczę się od najlepszych po prostu.
Najpiękniejsze, najważniejsze. Powiedz mi taką rzecz, bo jesteśmy w takiej serii wykładów, podcastów, wywiadów o jakości. I takie najprostsze, najbanalniejsze pytanie na początek, ze względu na to, że widzę, że produkty, które wydajesz, czyli książki, które są, czy ten wspaniały planer, czy inne rzeczy, czy wykład, na którym byłem, był naprawdę jakościowy, więc czym dla ciebie albo co oznacza dla ciebie jakość?
Wierność, dobre odwzorowanie myśli Chrystusa, bo wiesz, ja, moim konikiem jest metamorfoza umysłu i spędzam czas, energię kieruję w stronę, w taką stronę, żeby uwalniać w ludziach to, co Bóg tak naprawdę w nas złożył. Więc chodzi mi o to, żeby zobaczyć ten potencjał, który mamy, ponieważ ja wierzę w to, że jesteśmy stworzeni na Jego obraz, na Jego podobieństwo. I wiesz, i to jest ta jakość. Jakość to jest wtedy, jeżeli nie ma już e, takiego, e, takiej, takiego rozdwojenia między tym, co, czego ja chcę, a tym, czego chce Bóg. Czyli tak naprawdę im bliżej jesteśmy tego odpowiedzi, e, jednej odpowiedzi na dwa pytania, czego chce od mojego życia Bóg i czego ja chcę od swojego życia, to tutaj jest to miejsce, gdzie ta jakość zaczyna być coraz najlepsza, coraz wyższa.
A co w takim razie oznacza, w ogóle przede wszystkim to bardzo fajna odpowiedź i jak robię te wywiady razem z Sarą, no to chyba pierwszy raz ktoś tak odpowiada i łączy to, że jedną stronę żyjąc dla Chrystusa, żyjąc swoim życiem, łącząc to wszystko w całość, wtedy się pojawia ta jakość. Więc bardzo fajna myśl, mi się bardzo podoba. I tak pytanie mi się nasuwa do głowy w takim razie, jak utrzymywać tą jakość na wysokim poziomie, jak się, jak dbać o to, bo wiadomo, jest codzienność, są momenty, kiedy się zapomina, kiedy człowiek jest zabiegany, to jak w tylu rzeczach, które ty robisz, w tylu miejscach, w których jesteś zaangażowana, jak utrzymać tą jakość na wysokim poziomie?
No ten, no jak mówisz o poziomie, nie, to pierwsze, co przychodzi mi takie skojarzenie, że ten poziom za, zaczyna się tutaj. To jest poziom serca, gdzie ja już nie muszę z nikim konkurować, bo jestem w takim miejscu, że, że, że jestem zaakceptowana, że, że jestem taka, jaka, jaka jestem w oczach Bożych, tak? Nie mam nic już w tej kwestii do zrobienia. Jestem zaakceptowana i mogę kochać. I jak mogę kochać, to mogę wypowiadać tą miłość do siebie, do innych, do, do, do całych tłumów. I potem mogę się otworzyć z, te, z tego poziomu, mogę się otworzyć na to, co Bóg chce zrobić w moim życiu i, i przyjąć Jego koronę, tak? I, i mieć z Nim kontakt, i mieć z takie zrozumienie tego, co On chce robić w danym czasie. To jest dla mnie super, super istotne w życiu, żeby w głowie mieć myśl skierowaną na to, czego On chce w danym momencie. Nie? I tak jak, jak patrzę na ciebie teraz, to, to nie wiem, no mogłabym, wiesz, zobaczyć i wiesz, ja, ja widzę, co Bóg chce robić w twoim życiu, nie? I to jest dla mnie takie realne, tak? Realne zrozumienie tego, co jest na teraz ważne. I wiesz co, i to jest y, droga, y, na której jestem, ale też mam za sobą pewien proces, który mnie doprowadził do tego miejsca, w którym jestem dzisiaj.
A jak wspominasz właśnie, w ogóle pierwsze pytanie, jakie chciałem zapytać, to w takim razie do czego Bóg mnie stworzył? Chciał, ale to może potem. A, a co widzisz? A, ale e, chyba najważniejsze teraz pytanie, e, takie, które mi się nasuwa, bo mówisz przede wszystkim pokochać siebie, e, dać Panu Bogu miejsce na to, żeby pomógł mi pokochać siebie, zobaczyć, jaki jestem, do czego mnie stworzył, a potem przejść pewien proces. Ja chciałem zapytać, jak wygląda ten proces? Może jakieś e, są takie kroki w twoim życiu, które widziałaś, że to było to, to, to i doszłaś do tego miejsca.
Mhm. Wiesz co, pokochać siebie, tak, pokochać ten zamysł, który Bóg ma, tak. I to już jest warunek, który sprawia, że ja już Bogu nie muszę dawać miejsca w sobie, bo ja sama sobą jestem miejscem dla, nie, dla Niego. Nie, nie jest to tak, że ja muszę, wiesz, z czegoś rezygnować, że coś odsunąć, że Powiedzieć, no wiesz, te marzenia to nie są dla mnie, te rzeczy nie są dla mnie, tylko to jest takie współistnienie z Nim i w Nim, bo, bo przecież my zostaliśmy tak stworzeni i my dzisiaj jesteśmy odkupieni i, i zostało nam przywrócone to wszystko, co jest celem naszego życia. Więc ja po prostu współistnieję z Nim. Jestem częścią tego winnego krzewu, taką, wiesz, małą gałązką, która czerpie z jego korzenia, tak, bo on jest, on jest całą moją motywacją, całym moim życiem, całym moim chceniem, niechceniem. Nie wiem, to chyba strasznie górnolotnie brzmi, nie?
Czyli wiesz, no ja chwytam dla siebie pewne rzeczy z tego, więc widzowie na pewno też złapią. No brzmi to prosto, no bo tak naprawdę życie chrześcijanina nie jest miejscem gdzieś tam jakichś słów, tylko konkretów, no, że żyję, mam pokochać siebie. W życiu z jednej strony powiedziałeś, że Pan Bóg jest w moim życiu, ja swoje życie Jemu oddaję, to się zazębia i wtedy powstaje ta jakość, no i dbanie o to i, i też trzeba przejść przez ten proces, żeby też pokochać siebie, no bo Jezus powiedział, że pokochaj siebie, no. Musisz najpierw siebie kochać, żeby kochać innych. No i to jest to najważniejsze tak naprawdę, żeby chwycić.
Tak, mi- miłość siebie, akceptacja siebie i w tym momencie też mamy przestrzeń na to, żeby nasze wszystkie potrzeby zostały wypełnione. I my często dorastamy w takim braku, braku spowodowanym tym, że nasi rodzice, nasze środowisko nie ma takiej świadomości tego, czego my potrzebujemy. I tak naprawdę dopiero wejście na tą drogę światła, ono, ono we mnie zaspokaja te potrzeby. Ja potrzebuję zaspokoić swoje potrzeby po to, żeby kochać siebie, żeby zaakceptować siebie i żeby stanąć w takim miejscu. Bo wiesz, ja wierzę w to, że Bóg ma dla mnie plan. Wierzę w to, że jest zamysł w tym we mnie zapisany, że On miał jakiś konkret na myśli, jak Ankę powołał do życia, nie? To się, ja się nie wzięłam znikąd, nie? Ja nie, nie jestem przypadkiem, tak? Chociaż może ktoś na przykład odkryć, że jestem dzieckiem przedślubnym, ale to nie ma, to nie ma związku z tym, że On stwarzając mnie dokładnie wiedział. I mój ulubiony fragment w Słowie Bożym to jest drugi rozdział listu do Efezjan i tam jest napisane, że On ma konkretne zadania dla mnie do, do wypełnienia. Dla konkretnych czynów zostałam stworzona i to jest, y, y, i jakość polega na odkrywaniu tych czynów, które mam do zrobienia.
Wow, bardzo fajna odpowiedź, dziękuję ci.
Proste, nie?
No, proste, banalne, ja biorę to dla siebie. Więc mam nadzieję, że również wy, widzowie, weźmiecie to dla siebie. I mam jeszcze takie pytanie, bo mm, to fajnie brzmi, jak w takim razie, mm, jak ty widzisz jako liderka, jako osoba autorytet, jako osoba zapraszana na konferencję, do wypowiadania się pośród ludzi, jak widzisz budowanie tej jakości w Kościele? Czy jest w ogóle miejsce na jakość w Kościele?
Oczywiście, że jest miejsce na jakość i tą jakość my tworzymy. Tak? I ty też nie jesteś przypadkiem, tak? Bo jesteś człowiekiem, który tworzy jakość. I ja, te, ja też lubię jakość, tak? Tylko że wiesz, zanim dojdziemy do tej jakości, my potrzebujemy wyjść z takiego miejsca remanentu. To jest, wspomniałeś o moim planerze, nie? Tam uczę ludzi tego, jak zaakceptować miejsce, w którym jesteśmy, po to, żeby z tego miejsca budować. My potrzebujemy zapuścić korzenie, potrzebujemy mocno stanąć na ziemi. O tutaj, ja tu jestem, tak? To jest moje ciało i w tym ciele się wyraża moja dusza, moja osobowość i moja dusza łączy się z duchem, który jest w niebie i ja w tym duchu mogę odbierać, co jest istotne. I, I jakość to jest odebranie tego, co jest istotne w danym momencie. Bo wiesz, ja na przykład wychowałam sześcioro dzieci. I byłam w takim miejscu, w którym jest wielu rodziców. Co jest najważniejsze dla moich dzieci? I wiesz, ja wybrałam y, trzy takie rzeczy. Wybrałam dla moich dzieci po pierwsze, to razem z moim mężem oczywiście. Mój mąż często mi z, m, mówi do mnie, że jak ja czasem się wypowiadam, to tak brzmi mocno, że ja, nie? Ale to, to jest zawsze, że my. Więc my wybraliśmy trzy takie rzeczy. Pierwsze to to, że nam zależy na tym, żeby dzieci miały osobistą relację z Jezusem. Zależało nam na tym. To nam się udało zrobić. Druga rzecz, chcieliśmy, żeby każde z naszych dzieci posiadło umiejętność grania na instrumencie. Więc wszystkie nasze dzieci skończyły szkołę muzyczną na podstawowym stopniu.
To już macie taki niezły band, no bo sześć osób, no to...
<laughs> To jest fundament, który jest dla armii dzieci, tak? No i trzecia rzecz, która, która była dla nas ważna, to to, żeby znały język angielski. I to były takie fundamenty, które, o które się troszczyliśmy, a w pozostałych rzeczach jakby pozwalaliśmy na taką, wiesz, swobodę. Może, może nie, nie zajmowaliśmy się jakoś tak bardzo pozostałymi rzeczami, po prostu żyliśmy razem ze sobą. I ja, ja dzisiaj widzę, że, że to była przestrzeń dla Ducha Świętego, który robił niektóre rzeczy, ponieważ my wszystkiego nie zaplanowaliśmy. Więc on mógł doprowadzić do tego, że dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, że mamy za sobą kilkanaście lat posługi z Armią Dzieci, gdzie objechaliśmy Polskę wzdłuż i wszerz, gdzie zainspirowaliśmy mnóstwo środowisk do uwielbienia, do chwały, Do tego, żeby dzieci stanęły w pierwszym rzędzie, gdzie sprawiliśmy, że w Polsce zaczyna się myśleć o dzieciach w czasie charyzmatycznych wydarzeń. I to są, to są takie konkretne rzeczy, które się wydarzyły, ponieważ zawsze nam zależało na tym, żeby z nim mieć relację, żeby jego dobrze poznać.
Super. W ogóle ja też byłem już u was na, na, na wydarzeniu. Widziałem, że rzeczywiście jesteście taką wspólnotą, która mocno naciska, czy naciska złe słowo, bardzo dużo daje przestrzeni dzieciakom, więc to jest takie inspirujące i takie zmieniające, bo już słyszałem świadectwa ludzi, którzy byli u was i zobaczyli, ej, ja chyba muszę dać jednak dzieciom wolność. I bardzo fajnie twój syn mówił, Michał, o tym też w wywiadzie, mówił o tym, że, że dzieci krzycząc na nabożeństwie w ten sposób mogą oddawać chwałę Panu Bogu, więc to, to jest dla mnie inspirujące. A właśnie odnośnie tej inspiracji mam takie pytanie, bo wiem, że inspirujesz wiele osób. Byłaś na tej konferencji dla kobiet, widziałem, jak tam kobiety wypowiadały się na twój temat i były takie naprawdę zachwycone i takie zbudowane tym wszystkim, co powiedziałaś. A powiedz w takim razie, co ciebie inspiruje?
Dobre pytanie. <laughs> Co mnie inspiruje? Wiesz, ja jestem znana z tego w swoim środowisku, że nigdy nie mówię tej samej katechezy dwa razy. Że pewne tematy mnie, mnie nudzą już po pewnym czasie, że ciągle szukam nowych rzeczy. Co mnie inspiruje? Dzisiaj, dzisiaj inspiruje mnie Marek Uglorz na przykład. Może właściwie, właściwie inspiruje mnie to, co inspiruje Marka Uglorza.
Pozdrawiamy Marka Uglorza.
Inspiruje mnie, mnie praca z ludźmi i, i posiadłam na przykład w ostatnich kilku latach nowe kompetencje, ponieważ wiesz, jestem teologiem, ale też przeszłam przez studia coachingowe, zdobyłam umiejętności terapeutyczne, dlatego że chcę być skuteczna w tym, co robię, więc inspiruje mnie rozwój osobisty, inspiruje mnie dialog, dlatego że jestem w ogóle fanem dialogu. Najpierw z tego powodu, że przeszłam przez studia ekumeniczne, które uczą dialogu, uczą otwarcia na dialog. No i inspiruje mnie duchowość, duchowość, która się wyraża w tym, że ja wiem, że to On. I ja wiem, że to jest od Niego. I że mogę mieć z każdym dniem coraz większą pewność, że to, co robię dzisiaj, to, to jest konsekwencja tego, że On jest i że ja jestem otwarta na Niego. Więc tak naprawdę, jakby upraszczając rzecz, inspiruje mnie Duch Święty i jestem otwarta na, na wiedzę i na, na, na przykład na, nie wiem, ostatnio fizykę kwantową, na psychologię, na, na, Wiele różnych takich, wiesz, rzeczy, które dzisiaj świat pokazuje, że one są, że, że to, co jest napisane w Słowie Bożym, też mówią o tym środowiska naukowe.
Wow, bardzo, bardzo fajna odpowiedź, dziękuję ci. Ja mam jeszcze taką rzecz. Zastanawiam się, czy to za, zadawać, ale widzę, że jesteś bardzo pozytywną osobą, pełną energii i charyzmy i nie dziwię się, dlaczego inspirujesz ludzi, jesteś dla nich autorytetem. I mam takie pytanie. Wydaje mi się, że może być pomocne dla wielu ludzi. Odpowiedź na to pytanie oczywiście. Jak sobie radzisz, ty jako osoba, która jest pełna życia, pełna wigoru, pełna pasji, pełna nowych rzeczy, które chce robić, kolejne osoby ją inspirują i tak wychowałaś tyle dzieci, jak sobie radzić w tych sytuacjach, kiedy nagle jest trudno, kiedy nagle pojawia się jakaś porażka, jakiś moment, kiedy, no właśnie, jest po prostu jakaś pojawia się trudność.
Ja w swoim życiu mam całą listę trudnych doświadczeń. Mam całą listę przeżyć, które były naprawdę trudne. dwutysięczny rok to był czas, kiedy zostaliśmy bardzo przez taką grupę współpracowników oszukani i mieliśmy bardzo poważne problemy finansowe. To było naprawdę dla nas trudne przejście przez to, zwłaszcza że wtedy akurat byłam w ciąży z czwartym dzieckiem, potem się urodziło piąte, szóste, a nasze, wiesz, takie poczucie bezpieczeństwa finansowego legło w gruzach i potrzebowaliśmy razem z mężem stanąć w miejscu, gdzie jedyna przestrzeń, w której się czuliśmy bezpiecznie, to była nasza wspólna modlitwa i zawierzenie Bogu. Przeszłam przez śmierć swojej pierwszej wnuczki. Mnóstwo wydarzeń, wiesz, takich, gdzie, gdzie dzieci gdzieś tam chorowały. To są naprawdę trudne, trudne, takie realne trudności. Wiesz, jak ja sobie z tym radzę? Ja po prostu traktuję to jak lekcję. Ja dzisiaj naprawdę mam w sobie całe pokłady mądrości, nie dlatego, że mi się udało uniknąć czegoś, ale dlatego, że ja przeszłam przez y, kłopoty finansowe, przez y, zbuntowane jakieś reakcje moich dzieci, przeszłam przez trudności w małżeństwie, przeszłam przez y, trudności ze zdrowiem. I to sprawiło, że ja dzisiaj y, mam mądrość, tak? I ja wiem, jeżeli ja rozmawiam z mamą, która jest y, przerażona tym, że zajdzie w ciążę, to ja jej mogę powiedzieć, słuchaj, ja też byłam w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj. Jak spotykam kogoś, kto choruje, to też potrafię być dla niego empatyczną osobą, bo wiesz, czasami ludzie jakby patrząc na mnie, tak krótko na mnie patrząc, nie, nie wiedząc wiele o mnie, mogą rzeczywiście mieć takie wrażenie, że no cóż ona może o mnie wiedzieć. Ja naprawdę y, mogę y, ze swoim doświadczeniem Wczuć się w sytuację wielu ludzi. I to nie jest takie, wiesz, płytkie zrozumienie, ale to jest zrozumienie, za którym stoi moje doświadczenie.
I mam jeszcze taką rzecz na koniec, tak sobie myślę, że to może być fajny pomysł. Jakbyś mogła na przykład takie trzy cztery zdania inspirujące dla naszych widzów powiedzieć.
Czas, żeby wyszło na jaw to, kim jesteśmy tak naprawdę. My jesteśmy <clears throat> ludźmi umiłowanymi przez Boga. Nie ma nikogo drugiego takiego jak ty. Ty jesteś unikatowy, ty jesteś jedyny i ty masz do wypełnienia tutaj na ziemi swoją misję. I to jest dla mnie życie w takiej świadomości tego, że są rzeczy, których nikt dla mnie, za mnie nie zrobi, których, dla, dla których tylko ja jestem, dla których zostałam stworzona. I każdy, każde z moich dzieci, i ty, i, i, i ci, którzy nas dzisiaj oglądają, i ty, mamy do zrobienia coś tutaj na ziemi. I nasze życie nie jest przypadkiem. Nasze życie jest wpisane w pewien plan. Jest do odegrania rola, bardzo wzniosła rola. To jest dla mnie niezwykle ważne, żeby uwolnić potencjał, który mamy. To królewskie D N A, które jest w nas, to jest dla mnie ważne.
Ja dziękuję ci. Nie wiem jak wy, ale ja jestem bardzo zainspirowany, więc Aniu, doktor Aniu, teolożko, tak? Teolożko?
Może tak być.
Teolożko. Dziękuję ci za wywiad i powiedz nam jeszcze ostatnią rzecz. Gdzie można cię obserwować, gdzie można followować, zobaczyć twoje postępowania, to jak inspirujesz, gdzie jesteś?
Codziennie rano jestem na Facebooku. Moja inspiracja na mojej stronie doktor Anna Saj. Co wtorek, poranek metamorfozy, spotkanie live na YouTubie. Tam też mam swój kanał. Jestem na Instagramie, a co czwartek jestem tutaj. Prowadzimy uwielbienie, które też jest otwarte.
Dlatego dziękuję ci jeszcze raz. Obserwujcie doktor Anię serdecznie. Was zapraszamy, abyście subskrybowali ten kanał i zapraszamy na nasze social media, Instagrama i Facebooka Służąc Życiu. Dziękuję ci jeszcze raz.
Ja Tobie też bardzo dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.